Czy wiedziałeś, że Eucharystia, jeden z najważniejszych sakramentów Kościoła katolickiego, może być przeżywana znacznie głębiej, jeśli odpowiednio przygotuje się duchowo? Dziś podzielimy się z Tobą bardzo ważnym ostrzeżeniem papieża Leona, który ujawnia trój niezbędne duchowe praktyki, które powinieneś wykonać przed przyjęciem Eucharystii. To proste, ale potężne nawyki, które mają moc przemienić sposób, w jaki żyjesz i doświadczasz tego świętego momentu. Nie mówimy tu tylko o przygotowaniu fizycznym, ale o przygotowaniu wewnętrznym, które obejmuje umysł, serce i duszę. Te praktyki pomogą ci zbliżyć się do Boga, o swoją wiarę i uczynić swoją komunię jeszcze bardziej znaczącą. A najlepsze w tym wszystkim, są dostępne dla nas wszystkich, niezależnie od naszej kondycji czy miejsca duchowej wędrówce. Więc zatrzymaj się na chwilę, weź głęboki oddech i zwróć uwagę, ponieważ te nawyki mogą zrobić wielką różnicę w twoim życiu duchowym. Zanim zaczniemy, zasubskrybuj nasz kanał i włącz powiadomienia. Dzięki temu nie przegapisz żadnej treści, która może odmienić twoje życie duchowe, wiarę i mądrość, którą przygotowaliśmy dla ciebie. Przejdźmy razem tej podróży odkrywania i nauki. Uwaga! Przed przyjęciem Eucharystii musisz wiedzieć o tym. Czy wiedziałeś, że przyjmując komunię, możesz nieświadomie oddalać łaskę Bożą? To nie przypadek, że jesteś tutaj, słuchając tej wiadomości. Jeśli czujesz się duchowo pusty, jakby twoje życie duchowe, mimo regularnego przyjmowania komunii, nie było tym, czym powinno być, ta wiadomość może odmienić twoje relacje z Bogiem. Jeśli kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego mimo regularnego uczestniczenia we mszy świętej i modlitwach nie czujesz się blisko Boga, dlaczego twoje życie duchowe nie postępuje, a twoje modlitwy pozostają bez odpowiedzi, może to być wynikiem zaniedbania prawdziwego przygotowania do Eucharystii. Czy jesteś gotowy, by przyjąć Jezusa w Eucharystii? A może brak przygotowania oddala cię od prawdziwej łaski? Papież Leon trzynasty z głęboką duchowością ostrzegł nas przed czymś bardzo poważnym. Istnieją duchowe praktyki, które należy wykonać przed przyjęciem komunii i które, gdy są zaniedbywane, mogą sprawić, że Eucharystia stanie się tylko rytuałem, a nie lekarstwem dla duszy. Problem polega na tym, że wiele osób nie zdaje sobie z tego sprawy. Ludzie chodzą na mszę, przyjmują komunię, ale nie przygotowują się odpowiednio do tego świętego momentu. A efektem tego jest słabe życie duchowe, pełne konfliktów, bez odpowiedzi na modlitwy. Czy kiedykolwiek pytałeś siebie, dlaczego moje życie się nie zmienia, mimo że co tydzień przyjmuję komunię? Nie daj się zwieść, Eucharystia to nie pusty rytuał. To ciało i krew Chrystusa i musimy podejść do niej sercem i duszą przygotowanymi, by go przyjąć. Papież Leon trzynasty w głębokich modlitwach otrzymał nieziemskie objawienia na temat tego, co naprawdę powinniśmy zrobić, aby godnie przygotować się do przyjęcia komunii. Te nauki nie są dostępne publicznie w dokumentach Kościoła, ale zostały podzielone w intymnych spotkaniach z tymi, którzy szukali wyższego poziomu świętości, pragnąc żyć Eucharystią z prawdą i szczerością czystego serca. I uwierz, że dotarłeś tu, ponieważ Bóg chce, abyś usłyszał tę wiadomość. To nie przypadek, to szansa, abyś w końcu poznał prawdziwą drogę do przygotowania się do Eucharystii, abyś nie tylko wykonywał rytuał, ale przeżywał prawdziwe spotkanie z Jezusem, przyjmując całą łaskę, którą On chce na ciebie wylać. Papież Leon trzynasty nie tylko dał nam te objawienia jako ostrzeżenie, ale jako szansę. Przypomina nam, że nie wystarczy tylko uczestniczyć w mszy czy przyjmować komunię, nasza dusza musi być naprawdę gotowa, otwarta i pełna szacunku. I nie, nie jesteś sam. Wszyscy czasami zbliżamy się do ołtarza bez odpowiedniego przygotowania. Ale to przygotowanie może być przemieniające. Czy jesteś gotowy, by przyjąć Jezusa? Ponieważ, jeśli jesteś tutaj, słuchasz teraz, to dlatego, że jesteś wzywany do odpowiedniego przygotowania się. I gdy dowiesz się, co teraz odkryjesz, twoje życie duchowe zmieni się na zawsze. Papież Leon trzynasty naucza nas trzech niezbędnych duchowych praktyk, które powinny poprzedzać przyjęcie Eucharystii. Trzy proste, ale głęboko przemieniające akty. Chcesz wiedzieć, jakie to są? Więc kontynuuj oglądanie do końca, ponieważ te objawienia zmienią twoje życie. jeden. Egzamin duszy. Pierwszym krokiem, a może najważniejszym, jest przeprowadzenie egzaminu duszy. Przed zbliżeniem się do ołtarza papież Leon trzynasty uczy nas, byśmy spojrzeli głęboko w siebie. Większość ludzi chodzi na mszę, ale nie przygotowuje się duchowo, nie rozmyśla o swoim życiu, grzechach czy nawet motywacjach. I co się dzieje? Przyjmują Jezusa, ale nie pozwalają, by On ich przemienił. Papież nakazuje nam zadać sobie trzy pytania przed mszą. A czy jestem w stanie łaski? A czy mam urazy, niewyznane grzechy, czy postawy pychy, gniewu lub urazy, które muszą być oczyszczone? A czy idę na mszę do ołtarza z miłości do Chrystusa, czy po prostu z obowiązku i rutyny? Nie wystarczy tylko czuć się dobrze lub być obecnym. Prawdziwe przygotowanie zaczyna się od świadomości, kim jesteśmy przed Bogiem, od szczerego i uczciwego zbadania naszej duszy. Świadectwo. Pewna pani z Włoch, po wysłuchaniu nauki papieża Leona trzynastego, przeprowadziła głęboki egzamin sumienia przed mszą. Zdała sobie sprawę z ciężkiego grzechu, którego nigdzie nie wyspowiadała i poszła do spowiedzi. Efekt. Jej córka, oddzielona od wiary, została poruszona przez Ducha Świętego i powróciła do Kościoła. To łaska Boża, która wylewa się na tych, którzy się przygotowują. Dwa.
Osobista ofiara. Drugim aktem duchowym jest osobista ofiara. Papież Leon trzynasty uczy nas, że nikt nie powinien zbliżać się do ołtarza z pustymi rękami. Mówimy tu nie o pieniądzach ani dobrach materialnych. To, co przynosisz do ołtarza, powinno być najcenniejszym w twoim życiu twoje zmagania, bóle, pragnienia, modlitwy za rodzinę, pracę, zdrowie, a nawet grzech, który nosisz od lat. Przynieś to do Jezusa jako żywą ofiarę. Papież przypomina nam, że podczas mszy istnieje święty moment, w którym niebo pochyla się nad ziemią, czekając, aż przyniesiesz coś ze siebie, by postawić to przed ołtarzem. To moment, by całkowicie oddać się Bogu, by położyć swoje życie, intencje, cierpienia w Jego rękach. Świadectwo. Pewna matka z Argentyny, która modliła się za swojego syna uzależnionego, zaczęła składać te intencje Panu podczas podniesienia hostii. Dwa miesiące później syn pojednał się z rodziną i wiarą. Teraz jest katechetą i żywym świadkiem przemiany, która zachodzi, gdy naprawdę ofiarujemy nasze serce Bogu. Trzy. Akt miłości. Trzecim i ostatnim aktem duchowym jest akt miłości. Przed przyjęciem komunii papież Leon trzynasty nakazuje nam wykonać prostą, ale głęboką modlitwę miłości. Kocham Cię, Panie. To wydaje się proste, ale ten mały gest, wypowiedziany z głębi serca, może przenosić góry. Papież przypomina nam, że Eucharysta to największy dowód miłości Boga do nas, a my powinniśmy odpowiedzieć na tę miłość szczerością naszego serca. Świadectwo. Kobieta, która była bardzo chora i siedziała w ostatniej ławce kaplicy, wypowiedziała te słowa z całą swoją wiarą. Kocham Cię, Jezu. Papież Leon trzynasty, przyjmując komunię, zauważył, że niewidzialne światło promieniowało od tej kobiety. Nie miała siły na długie modlitwy różańcowe, ale to proste kocham Cię było silniejsze niż tysiące pustych modlitw. To jest moc prawdziwej miłości. Jesteś gotowy na nowe życie duchowe. Teraz, kiedy znasz trzy niezbędne kroki do godnego przygotowania się do Eucharystii, nadszedł czas, by wprowadzić je w życie. Pamiętaj, to nie tylko rytuał, to głębokie spotkanie z Jezusem. Nie pozwól, by kolejna msza minęła bez prawdziwego przygotowania. Zbadaj swoją duszę, ofiaruj swoje serce Bogu i odpowiedz na Jego miłość ze szczerością, jaką On na to zasługuje. Za każdym razem, gdy przyjmujesz komunię, jesteś zaproszony do przeżycia transformującego doświadczenia, a gdy to zrobisz w odpowiedni sposób, twoje życie duchowe nigdy już nie będzie takie samo. A teraz zapraszam cię do podjęcia decyzji. Jeśli zdecydowałeś, że chcesz żyć Eucharystią pełnią, napisz w komentarzach: chcę żyć tym spotkaniem.
Podziel się tym wideo z rodziną i przyjaciółmi, aby wszyscy mogli razem przygotować się godnie i doświadczyć cudów łaski Bożej. Nie czekaj dłużej. Pan cię wzywa, a to twoja szansa na duchowy rozwój i przemianę przez Niego. Pozwól, aby ta prawda się rozprzestrzeniła. Polub, podziel się i subskrybuj kanał, aby nadal otrzymywać nauki, które umocnią twoje życie wiary. Pamiętaj, każda msza to nowa szansa, by zbliżyć się do Jezusa. Przygotowanie zaczyna się w twoim sercu. Niech Bóg ci błogosławi i prowadzi cię każdego dnia na twojej duchowej drodze. Do zobaczenia w następnym wideo. Niech łaska Boża będzie zawsze z tobą.